Cześć, ten Waffel, witam was znowu w Exit the Gungeon. Lecimy teraz kolejną postacią. Znowu próbujemy dojść jak najdalej. No ostatnio w połowie rozwaliłem ostatniego bossa. A raczej wiecie, tego smoka. On jeszcze nie jest do końca ostatni, tak właściwie. Mamy latającego psa na jetpacku. Z tego co wiem, on nam przynosi upgrade'y, nie musimy ich łapać sami. On nam je przynosi. Także to jest spoko, ale czy on jeszcze coś robi? Nie wygląda na to. O, komando, które ostatnio odblokowałem. W poprzednim odcinku pod koniec. Ej, to był dobry wybór. Zarąbiste to jest. Ciekawe, czy ona będzie miała jakiś las. Bo jeżeli nie wiecie, to każda postać ma zupełnie inną ścieżkę. Znaczy pierwszy tam poziom, pierwsze piętro jest zawsze takie same. Ale reszta jest zazwyczaj inna. H P up! Memento mori. O, wiem, wiem. Pamiętam. Może nawet szybciej niż mi się wydaje. On nie tylko mi przynosi te upgrade'y, on od razu ich używa. On po prostu podleciał bo- do bomby i jej użył. On wysadził wszystkich. Piesek terrorysta, co jest? A ja znowu strzelam wybuchającymi bananami, które jeszcze jakąś reakcję łańcuchową odwalają. Nie, nie rozumiem. Absolutnie. Czemu to jest tak, tak blisko? Buffalo. Okej, gość, którego chyba najbardziej ogarniam. Znaczy Bufammo, nie Buffalo, co ja gadam. Dobra. Dobra, to może blank? Chciałem to zrobić bez obrywania. Aj. Dobra. Oho, lipka. Dobra, blanków już nie mam. Więc jeżeli coś będzie się dziać, to jest problem. Nic nie będzie się dziać. Bez obrywania. Udało się. Za pierwszym razem w ogóle udało się bez obrywania, nie? A potem ani razu mi się nie udawało. A tam za pierwszym razem jak mi się udało, to tak właściwie jakby nie zebrałem itemów. Góra jest taka pełna, a dół nie. Oj, raz lecisz w górę, raz w dół. Spoko. Całkiem dziwne. Ale będzie mi się to mylić. Jak to się czasami będzie zatrzymywać w ten sposób. Oj, prawie bym oberwał. Niedobrze. Leć w górę, leć, leć w górę. Puk, puk, kto tam? Bouncy Bullets i Amulet of the Pit Lord. O, Amulet of the Pit Lord ja bym chciał. Szczególnie, że zarobię na to. Będę miał hajs. Ciekawe, czy uda mi się dojść do dwudziestu combo. To nie jest już maksymalne wtedy? Nie no, wydaje mi się, że maksymalne jest jakieś znacznie większe. Chociaż dwa piętra prawie całe. Bez żadnego obrywania. To może być max. Gun boots. Przy uniku sobie strzelam. Okej. Czemu nie? Mam już siedemnaście combo. Oj, nie chcę tego stracić. Chcę dwadzieścia. Może przy dwudziestu będzie jakiś unlock? Jeżeli dostanę achievementa, to będę wiedział, że to jest maksimum. Jeżeli nie dostanę, no to nie jest maksimum. Nie kupiłem amuletu.
Super. Nie, myślałem, że to będzie jakiś normalny gość. Wiecie, no widzę, że się respi koło mnie, nie? Myślałem, że to będzie jakiś normalny gość i po prostu wezmę go tam, porozwal- rozwalę i tyle. A to jest ten, co tam się kręci tak. No to combo siedemnaście poszło się rypać. Dajcie bossa! Bossa dajcie. Dobra, jesteś ty, ty sobie odrzucasz, tak, tak, weź tam masz młotkiem. Boss? No do góry i teraz bum bum. Nie spadasz? Nie spadasz. Aj, Balrog. On już nie jest kulą armatnią, on jest kulą oczną. What? No tak, a tak jak, jak w Enter the Gungeon. Ten też. Dobra. Da się to wykierować. Wygląda na stosunkowego łatwego bossa. Oprócz paru momentów, kiedy spuszcza mi łomot. Dobra. Da się go wykierować. Nice! Załatwione. Co to jest? Masz szansę mnie odleczyć? Ale kiedy? Po prostu po zrobieniu pokoju? Piętra czy cokolwiek? Dobra, dawaj ten amulet. Bo przed chwilą, przez to, że nie dostałem amuletu, nie wziąłem amuletu, to straciłem dosyć duże kombo. Ej, tu guziki jakieś. Co one robią? Co to się dzieje, jeżeli ja na te guziki stanę? Czekaj. A! Te rzeczy strzelają we mnie. Jeżeli ja na nich nie staję. Ja muszę jakby opóźniać, ja nie wiem, ich rozwój czy coś takiego. I cofać go, bo będą we mnie strzelać. Jak na nich nie stoję, to robią już takie żółte i we mnie strzelają. One się ciągle podnoszą. Dobra. Czekaj, muszę stanąć tam na tego tu. Bo już się wkurza na mnie. Dobra. Nice! Ej, ciekawe to jest, że trzeba tak stać na nich. Masz coś ciekawego? Mm, ulepszenie naboi. To bym chciał. A co tu jest? Jakaś cela czy gość do pomocy? Gość do pomocy. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Weź mi coś daj. A bla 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 i w ogóle i mam skrzyneczkę. H P up! Dzięki! Już drugiego H P upa dostałem. Znaczy w sumie trzeciego, bo jeszcze zrobiłem Master Rounda. Omega Bullets. To, co miałem w poprzednim runie. Ej, znowu mam Alfa i Omega. Co jest? Jeszcze będzie ogólnie plus jeden do naboi. Czekaj, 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 czekaj. A nie, jeszcze nie mam. Jeszcze nie mam hajsu. Ostatni pocisk lepszy, pierwszy pocisk lepszy i wszystkie lepsze. Ej, bo ta broń jakby ma jeden nabój. Więc ostatni i pierwszy to jest ten sam. Więc takie bronie to będą nieźle kosić. Dostałem pół H P!
Normalnie po ukończeniu. To to jest ta szansa na leczenie. Ej, nie żeby coś, ale to ma szansę zajść gdzieś dalej. Znaczy ja jakby już dwa razy doszedłem do smoczka, więc na pewno dojdzie daleko. Ale może go nawet rozwalę. Jest mała na to szansa, ale jeżeli będę miał farta, może... O, chłop jest przeklęty. Im większe masz combo, tym większa jest szansa, że chłopy będą przeklęte. Dobra, trzeba... Ajajajaj, no i combo poszło się rypać. Platforma we mnie strzeliła. Okej, piesek zebrał mi serce. Dobra, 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 nie strzelać we mnie, nie strzelać, spokojniej, spokojniej. Platformy, jesteście tylko platformami. Wy nie strzelacie. Wy lewitujecie. O Jezu, jak ja mam stać na wszelki, wszystkich platformach naraz? Za dużo. Za dużo ode mnie wymaga. Nie wiem, jak ja tam nie obrywałem, ale okej, teraz jest boss. Pyton. Pyton. Dobra, ale chyba je, jest większa mapa niż ostatnio, więc... Tylko, kurde, jest nieprzyjazna dosyć. Aj, oberwałem już raz. Aj, nie wiem. Trudno jest. Aj. Dobra. To lepsze niż oberwać. Masz. Dobra. Umarł! Padł! Nice! Dobra, Fat Bullets. Okej, będę miał większą szansę, że trafią. No bo będą większe. No to jakby halo. Oczywiste, nie? Uwielbiam to piętro! Ja myślałem, że tak będzie wyglądała cała gra. Ja muszę sam iść na górę. Myślałem, że tak cała gra będzie wyglądać, naprawdę. Epicki koncept. Że sam muszę się tak wspinać. A nie, że winda i winda i winda. Ale to jest kozackie, tylko... Ej, mam mały problem. Już nie mam. Dobra. O, amulet mnie uratował tutaj. Dobra, nice. Was tam sobie olejemy. Dobra, za późno trochę skoczyłem. Tego bym tu rozwalił, bo mi będzie przeszkadzać. Ten się tu ciągle będzie tepać. Tamci to tam walić ich.
No i sklepik. Magnet, lodestone, amulet. Eee, słabe rzeczy. Ja po prostu chyba zarobię sobie na życie i tyle. Rozwala mnie to, jak sobie zamrażam jakichś latających, a oni po prostu spadają na ziemię. To jest zarąbiste. Wiecie, jakiś potężny, mocny przeciwnik, nie? Jakiś potężny tank, musisz go tłuc przez dwie minuty. Nie, no zamrażasz go i on chłop po prostu spada. <gasps> Dostałem pół serduszka i to! Spowolnienie naboi przeciwników. To na smoka się dosyć mocno przyda. On ma bardzo szybkie naboje tam. Czasami trudno ogarnąć, co się dzieje w ogóle. Naprawdę. Pniemy się w górę. Nie rób tak, nie rób tak. Dobra, nice. To jak najszybciej rozwalać ludzi. Żeby mi się nie zalęgali, nie przeszkadzali mi. Dobra. Zarąbistą broń dostałem właśnie. Dobra. Tam to coś wyglądało, jakby miało się załamać. Tamta podłoga. Jak na, ty-, jak na tych takich cegiełkach staniesz. Gdzieś na boku, to one się tak przekrzywiają, jakby miały upaść zaraz. Nie wiem jak, ale nie obrywam. Chyba jeżeli glut na ciebie skoczy, tak centralnie na ciebie, to wtedy obrywasz. A jeżeli ty jakby po prostu wskoczysz w niego, to nie. Okej, ale co to tam wybucha? Bo jakby tło wybuchało. Kogo mamy tym razem? Uff, czym ty jesteś? Kilinder? Co? O kurde. Ej! Dobra. Blank. Nie, nie, nie rozumiem tego ataku. Ale nie obrywałem. Nie! Ten jeden moment. Gdybym odrobinę wcześniej skoczył, miałbym to bez obrywania. Miałbym kolejnego H P upa. Czekaj. Przy uniku zostawiam bombę? Tak. Nic mi to nie zmienia. Tak właściwie, prawie. Ostatnie piętro. Ostatnie. I smok. I ostatnie piętro, z tego co widzę, jest zawsze takie samo dla każdego. Czyli tylko od drugiego do czwartego piętra jest inaczej dla każdego. Dobra. Nie. I oberwałem. Dobra, na szybko rozwalać, żeby się nie gromadzili. Ale fajne jest to, że ten piesek mi wszystko zbiera tak ładnie.
Dobry jest. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Makeshift cannon. Makeshift cannon. To coś zone-hituje prawie każdego. Masz coś fajnego? Mam dużo hajsu. Jeżeli oberwę, to przeciwnik też oberwie. Mm. Nie wiem, no wezmę sobie. Nie mam co innego do kupywania, nie? Eee, mógłbym sobie zarobić, żeby później armor kupić pod koniec. Albo życie? Zależy, czy oberwę. Tak czy siak hajs się przyda. Chyba że tutaj oberwę. Ale mam nadzieję, że jednak nie. Nie no, nie chcę na niego tego makeshift cannona zużywać. Na niego też nie. Ktoś mocny się może zrespi? Nie no dobra, po prostu wezmę, walnę w byle kogo. Ojojoj. Na ukos od nich nie można stać, bo oni strzelają czymś takim. Jeżeli ten nabój jest blisko ciebie, to wtedy się na ciebie naprowadza. Ale tylko kiedy jest blisko. A oni zawsze strzelają na ukos. Także nie można tam stać. <gasps> Co ja dostałem? Daj coś dobrego. Przeciwnicy mają mniej życia. E... Mam dużo ulepszeń naboi. Przeciwnicy mają mniej życia, ich naboje są wolniejsze. Mam masę życia. Jakby wszystko się układa. Ty, tu było tyle przeciwników, że mam combo piętnaście. <laughs> Dobra, dobra, dawaj, dawaj. To już ostatni jakby pojedynek z zwykłymi przeciwnikami. A potem to już smoczek. Trzeba ich jak najszybciej rozwalać, żeby nam się nie gromadzili. Ej, coś dużo obrażenia mam. Ej, serio? Jestem potężny. Tak, żeby bym rozwalił, bo one mogą bardzo przeszkadzać. Chociaż nie, ja lecę do góry. To te pociski nie zostaną za bardzo. Okej. Ten rozwalony. O nie, szkielet. Dobra. Ja bym go tutaj jak najszybciej chciał rozwalić. Tego przeklętego też. Dobra, padł. Jeden i drugi. Ptaszek. Te małe gluty. Nie! Dobra, oberwałem od ptaszka. I sklep. Dobra. Kupuję co mogę. Czyli to i to. I to będzie tyle. Lecimy. Uff. Lecimy. Na smoka. Znowu. Po raz trzeci. Jak to mówią, do trzech razy sztuka. Ale nie, nie sądzę, żebym cokolwiek był w stanie ugrać. A i teraz ta długa scenka. Nie, escape'em nie da się pominąć ani niczym. Nie.
Normalnie się dało większość pomijać. Poleć w bok, chłopie. Po co ty lecisz do góry, gdzieś tam do chmur? Od razu w smoka. Nie rozumiem cię. Mogę spaść na dół? Daj mi się ruszać. Nie, nie mogę spaść na dół. W ten sposób mógłbyś się czasami uratować. Mam przecież amulet, nie? On mnie uratuje. Co prawda ma cooldown, ale tak czy jak jest w stanie mnie uratować. No, no, no. Nie patrz się. Co się lampisz? Ostatni dragon. Uj! Dobra. Okej, oberwałem. Nie, nie, nie. Nie wiem, co się dzieje, ale oberwałem. Kto by się spodziewał? Dobra. Nie. Dobra. Żyję. Padaj, gościu. Blank. Nie, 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 najgorsze co może być. Rakietki jeszcze będą wybuchać dodatkowo. Aj, to też jest bardzo mocny atak. Blank, bo nie wiem, co tam się dzieje tak właściwie. Uuu, co to miało być? Już blanków nie mam, tak żebyście wiedzieli. Dobra. Ech. Tym razem farta nie miałem. On już prawie nie żyje. Już po nim. Nie wiem, jakim cudem. Padł! Smoczek padł! On! Ostatni boss. W sensie jakby główny. On mi nawet hajs zbiera. Ten piesek. On wygląda jak szczur, jak jakiś chomik. No i co? Udało się. Wylądowałem. Okej, tu jest jakaś kupa naboi, czyli chyba mam lecieć w prawo. Tak właściwie. Ty, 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 nadążaj nade mną, co? I teraz mogę sobie po prostu odlecieć. A skąd oni tu są? Siema. Yy, siadaj, siadaj, siadaj. Coś tam, coś tam. Yy, trzy kropeczki, no tak on nie gada. Udało ci się. Siadaj i coś tam, coś tam. Strap in. Endanger everyone by waiting. A, naraź wszystkich czekając. Narazimy ich? Bip. <laughs> Mogę z nim pogadać? Nie, no dobra, lecimy. Dawaj.
Okej. Odblokowałem parę rzeczy. Ziup. No i Gungeon wybucha. A co z tymi wszystkimi człowiekami tam w środku? No nasze ziomki sobie uciekły, ale reszta nie. O, gwiazdeczka! To jakby gram w to drugi raz. Tak robię dwa odcinki na raz i... Co to jest? Siema, łowco. Jestem Root Switcher. Zostałem zaprogramowany z wiadomością na wypadek śmierci mojego twórcy. Twoja ścieżka wychodząca z Gungeonu... No każdy Gungeoner ma swoją własną ścieżkę. Jeżeli chociaż raz ukończyłeś jakąś ścieżkę, to jesteś w stanie ją wybrać. Nawet inną postacią. Więc ukończ jakąś ścieżkę i inni Gungeonerzy będą mogli jej używać. Ej, fajno. Bardzo fajno. Ty, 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 ty. Nową postać mamy. Nabój. <laughs> Wygląda groźnie. Dobra, Jezu, ja mam tyle hajsu, że już po prostu kupuję wszystko. Mam w achievemencie, że dziesięć na dwadzieścia rzeczy od nich kupiłem. Skoro jest tak mało rzeczy u nich, to czemu ja dostaję tyle hajsu aż? Ej, nie żeby coś, ale za wami jest masa, masa pudeł. I wy macie tylko dwadzieścia itemów do kupienia? Aczkolwiek jeszcze tutaj jakieś drzwi są zablokowane. Tutaj jest zablokowana kuźnia. I tu za tym jakieś tam przejście jest też zablokowane. Także co, na dzisiaj to tyle, mam nadzieję, że się podobało. Następnym razem polecimy jeszcze kimś innym. O, może nabojem właśnie? Tak, następnym razem polecimy nabojem. Do zobaczenia i siemka.